I teraz rozumiem, że po prostu pani siada i pani pisze ciach, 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 ciach. I to jest jakiś taki proces dość błyskawiczny, automatyczny trochę.
Wie pan, co robią samuraje przed przystąpieniem do walki?
Nie. Wyobrażają sobie.
Tak, ćwiczą koncentrację umysłu. I myślę, że to jest bardzo ważne. I myślę, że to jest najważniejsze we wszystkim, co się robi w życiu. Jeżeli człowiek jest w stanie skupić swoją uwagę na tym, co ma do zrobienia, szczególnie jeżeli to jest ważne i jeżeli to się jeszcze wiąże z jakąś pasją, jeżeli człowiek kocha to robić i skupia na tym całą swoją uwagę, to wtedy to się po prostu dzieje samo.
A wie pani, a ja mam takie inne doświadczenie, bo ja mam takie doświadczenie, że na przykład czasami przed rozmową, jak z kimś rozmawiam i tak sobie próbuję wyobrazić tą rozmowę, to właśnie mam tak jak samuraje, nawet sobie wyobrażałem to, że ja mówię coś, tak ktoś mówi coś, jakieś są zachowania. A później, kurczę, muszę pani powiedzieć, że przeważnie wygląda to zupełnie <laughs> inaczej, co jest dla mnie jakąś taką myślą o tym, że rzeczywistość jest absolutnie nieprzewidywalna i że jak sobie wyobrażam proces tworzenia właśnie, to on ma w sobie coś takiego, co jest kompletnie nieprzewidywalne.
Ale walka samurajów też jest nie do przewidzenia. I tu nie o to chodzi, żeby w myślach zaprojektować całą walkę, ponieważ pan przecież nie wie, co zrobi pana przeciwnik.
Aha. Nie.
Chodzi raczej o
Chociaż wiem, może czasem.
to, ja myślę, że w momencie, kiedy samuraj w taki właśnie bardzo, w taki bardzo szczególny sposób koncentruje swoje myśli, to dostaje coś w rodzaju wewnętrznej mocy. I myślę, że wtedy jest w stanie, nie robiąc tego świadomie, tylko po prostu jeżeli człowiek nosi w sobie taką wewnętrzną moc, to w pewien sposób jest w stanie wywierać wpływ na drugiego człowieka i wtedy ten wojownik, który jest,
Charyzma to się nazywa.
ten wojownik, który jest maksymalnie skupiony, myślę, że jest w stanie w pewien sposób kierować ruchami swojego przeciwnika i mieć nad nim przewagę taką właśnie.
Pani tak potrafi?
Nie jestem samurajem.
Ale idzie pani w tą stronę, czy nie?
Nie. <laughs>
Albo tak sobie pomyślałem, że może pani idzie, zresztą ja bym bardzo chciał, jak pani tak opowiada, ja bym chciał iść w tą stronę, że tak na przykład za 20 lat to rzeczywiście tak będzie, że będę rozmawiał z kimś i już proszę, będę go kierował w taką stronę.
Nie, bo to nie o to chodzi, żeby kierować czyimś umysłem. Tu chodzi tylko o to, żeby mieć panowanie nad swoim umysłem i to w taki sposób, nie że kontroluje pan myśli, ponieważ sztywno pan je trzyma, a raczej wprost przeciwnie.
Aha.
Chodzi o to, żeby umieć opróżnić swój umysł do tego stopnia, żeby uwolnić siłę, która w nim drzemie, bo nad tą siłą nie można mieć władzy, bo człowiek jest tylko człowiekiem. Ale jeżeli pozwoli pan, żeby ta boska moc, o której mówiliśmy wcześniej, weszła w pewien sposób w pana, jeżeli opróżni pan swój umysł, to zrobi pan miejsce właśnie dla boskiej mocy, która wtedy pozwoli panu...
Przegrzewa mi się umysł troszeczkę, muszę pani wyznać, więc może byśmy tak zeszli, tak skoczymy niżej i zapytam.
Sam pan o to zapytał. Proszę.